trzydziesty pierwszy piąty czterdzieści trzy. Ustawa o mobilizacji młodych. Roczniki tysiąc dziewięćset dwadzieścia, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa mają stawić się do rejestracji i jazda do Niemiec. Jest to niemal pobór wojskowy. Popłoch. Potrzeba im teraz Polski. Wczorajsza Pariser Zeitung przytacza artykuł agencji Stefanii, odmawiając odegrania roli, która przypadła jej w Europie, roli, której nikt nie zaprzeczał jej, wyciągając kasztany z ognia dla nieprzyjaciół cywilizacji europejskiej od dawna czekających na wojnę, aby zdać na ich łaskę i niełaskę kontynent europejski. Polska zdradziła nie tylko swe własne interesy, lecz także interesy tych wszystkich narodów kontynentu, pośród których dzięki zaletom swego narodu, dzięki swej historii i swym tradycjom mogła ona słusznie domagać się honorowego miejsca, jakiego nie miało się zupełnie zamiaru jej odmawiać. Wspaniałe. trzydziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego świat dowiaduje się, że jednak coś takiego jak Polska istnieje, bo im teraz żal. Kilka milionów doskonałego żołnierza mogli mieć, nie tylko nas, całą Europę, ale trzeba było się do tego inaczej zabrać. Nie po prusku i nie po kapralsku. Sama idea nie była głupia i to widzi się teraz coraz wyraźniej. Czwarty szósty czterdzieści trzy. Francuzi w Algierze utworzyli Komitet Wyzwolenia Narodowego. Coś w rodzaju parlamentu. Teraz dopiero poczują się w swoim sosie. Będą teraz mogli żreć się, intrygować i gadać, gadać, gadać. Będą wyzwalać naród gębą. Giraud będzie darł koty z de Gaulle'em, mniejsi z mniejszymi, szum posłowie. Wszystko będzie gadać, gadać, gadać. Szósty szósty czterdzieści trzy. A w Ameryce odbywa się konferencja pod nazwą Hot Springs, od miejscowości, w której się odbywa. Radzą nad podziałem produkcji światowej po wojnie. Virginia jest świadkiem homeryckich bojów o świnie, bekony, cukier, owoce, zboże i tak dalej. Delegacja anglosaksońska zaproponowała, aby Francja, Belgia, Włochy, Hiszpania i kraje skandynawskie poświęciły się hodowli i uprawie jarzyn i owoców, podczas gdy Kanada, Stany Zjednoczone, Rosja, Argentyna i Australia produkowałyby zboża. Ale Chińczycy zwąchali się z Amerykanami i nie chcą pogodzić się z innymi. Wszystkie tego rodzaju porozumienia są bezcelowe, gdy nie ma zrozumienia.
trzynastego szóstego czterdzieści trzy. Zielone święta. Cudowny dzień. Będziemy kąpać się. Basia zbiera po kątach jedzenie, ja rzeczy. Miałbym ochotę pisać jak Rej, z uczuciem błogiego szczęścia. Lato, gdy przyjdzie, tylko sobie mówić: uważaj, miła duszo, masz wszystkiego dobrego dosyć, a wszakoż z bojaźnią Bożą, a z wiernym dziękowaniem Jemu. Używam, ogarnia mnie coś jak zapach potraweczek nadobnych, nagotowanych grzanek w czaszy w rozkosznym piwie. Te letnie dni są pełne smaku, są przyprawione, pachnące. Życie staje się tym ciągłym przeżyciem. Dzień upalny. Pojechaliśmy nad Wielką Gliniankę pod Valenton. Jedna z niewielu dzikich plaż pod Paryżem i mało znana. Było pusto. Rozbiłem namiot, aby mieć trochę cienia i potem było już tylko słońce i woda. Nic więcej nie pamiętam. Przypomniały mi się długie godziny bezmyślnego leżenia na piasku nad morzem w Gruissan. Można nie myśleć i nie można myśleć. Język staje kołkiem w gardle i nie chce się nawet mówić. Potem skok do wody i po wyjściu z wody cudowny głód. Chleb, masło, ser, kiełbasa, świeże jajka, wino, słońce, leżenie, woda i znowu jedzenie. Do samego wieczora. Wracaliśmy już o zmroku. Na Porte de Charenton jedliśmy lody z wózka i chłodziliśmy się językiem. czternastego szóstego czterdzieści trzy. Dzień szary, wiatr i zimno. A wieczorem pojechaliśmy do Robertów. Jak zwykle miło. Zaprosili nas znowu na tegoroczne wakacje do domu ich ciotki, do Chambelay. Bardzo nas to ujęło, ale jeszcze nie wiemy, co zrobimy, bo w tym roku chcemy mieć także trochę naszych wakacji. Zaszyć się gdzieś w jakiejś oberży wiejskiej, dobrze jeść i robić, co dusza zapragnie. Marzymy już o takiej oberży od dawna. Jestem zmęczony.